Hello everyone, I am Arnaud Demuynck.
Cześć wszystkim. Nazywam się Arnaud Demuyncck.
I am the director of the film Yuku and the Himalayan Flower.
Jestem reżyserem filmu Yuku i Czarodziejski Kwiat.
Do you know, children, that on top of the highest mountains on earth lives a plant that feeds on the most perfect sunlight?
Czy wiecie, że na szczycie najwyższych gór na Ziemi rośnie kwiat, który żywi się najdoskonalszym światłem słonecznym?
It's called the Himalayan flower.
To czarodziejski kwiat z Himalajów.
Yuku leaves her family to search for this flower, eternal light.
Yuku opuszcza rodzinę w poszukiwaniu tego kwiatu wiecznego światła.
She wants to give it to her grandmother, who announced that the time has come for her to go with the little blind mole into the meanders of the earth.
Chce go dać swojej babci, która oznajmiła, że nadszedł jej czas, by podążyć z małym, ślepym kretem w głąb meandrów ziemi.
But to find it, Yuku's journey will be long and full of obstacles.
Aby zdobyć czarodziejski świat, Yuku musi wyruszyć w długą podróż pełną różnych przeszkód.
Yet, on her way, through her music and songs, Yuku makes many friends.
Dzięki muzyce i piosenkom spotka na swej drodze wielu nowych przyjaciół.
They are the most precious ingredients for succeeding in the adventure of life.
A przyjaźń to najcenniejszy element przygody, jaką jest życie.
This movie, it's my first feature film.
Yuku to mój pierwszy film fabularny.
It's very important for me.
Jest dla mnie bardzo ważny.
It's a musical with lots of songs, and it's my daughter, Lily, who gives his voice to Yuku.
To musical z masą piosenek, a oryginalnie głosu Yuku użycza moja córka Lili.
So I worked this film in family, and it was a really great work.
Stworzyłem ten film z rodziną. To było wspaniałe przeżycie.
So I have to show you one object to represent the film, and this object is, of course, a musical instrument.
Chcę wam pokazać jeden przedmiot reprezentujący film. Oczywiście będzie to instrument.
It's a ukulele, a very small guitar, if you want, and it's the main instrument in this film that Yuku plays all the time to sing her songs and to charm the other people the other animals she crosses.
To jest ukulele, czyli taka bardzo mała gitara. To główny instrument w filmie. Yuku cały czas gra na ukulele i śpiewa piosenki, którymi oczarowuje inne zwierzęta na swojej drodze.
I have to give you a color of also for the film, and I would say it's orange, orange color because it's very hot.
Jako kolor mojego filmu wybrałem pomarańczowy. To kolor, który kojarzy się z upałem i jesiennymi liśćmi.
It's autumn leaves. It's also the color of light, of fire that warms Europe.
To także kolor światła i ognia, który ogrzewa Europę. Myślę, że pomarańczowy pasuje do tego filmu.
So I think orange is a good color for the film. And I have also to give you one word to represent this film, and I would say transmission, because it's very important between generation, between the grandmother of Yuku and her children.
Miałem też wymyślić jedno słowo reprezentujące mój film. Wybrałem transmisję, przekaz, coś bardzo ważnego między pokoleniami, między babcią Yuku a jej wnukami.
She transmits values through stories. And I think transmission is very important in cinema because telling a story is transmission something between people.
Babcia przez swoje opowieści przekazuje wartości. Przekaz jest też bardzo ważny w kinie. W końcu opowiadanie historii jest swego rodzaju transmisją międzyludzką.
So, well, I hope you will enjoy this film, and I invite you to look at it, to dance on it, to sing on it, and I hope you will be full of joy afterwards.
Mam nadzieję, że film się wam spodoba. Możecie nie tylko go oglądać, ale też do niego tańczyć i śpiewać. Mam nadzieję, że napełnię was radością. Do zobaczenia.
Bye-bye. Hope you are all okay.
Wszystkiego najlepszego.
Bye-bye.